Dzisiaj mamy dzień kupywania koni, ponieważ przekonacie się sami. Mi się taki koń marzy. Bo potrzebujemy 400, ale takiego porządnego konia. Także no, szukamy, szukamy, szukamy. O, ten by nam się przydał. No ale nie ma. Nie ma 400. Zaraz się widzimy po reklamach. To wcale nie tak, że będziemy jeździć na zawody, gdzie jest Luci. No bo właśnie tak będziemy. Już jest 2, więc można spokojnie sobie usiąść. Nie ma. No to nie. Daruję wam tego. Mam nadzieję, że wam się podobały wczorajsze shortsy, bo ja naprawdę wtedy upadałam, ja wtedy nie żartowałam. Raz tylko się potknęłam i się wyratowałam, bo stanęłam idealnie. Ale ja właśnie nie chcę kuca! Takiego olbrzyma. Już jestem, bo zostało 8 sekund. W sumie 4 sekundy. 3, 2 i 1 i bierzemy. I taki nam by się przydał. Nie. Nie. Tak. Ja oczywiście nie pokazuję tego, ale czasem mi się zdarzy, że zapomnę. No czemu? No mi się to maść tak marzy. O! Dobra, biorę. Nareszcie dobrze rozmawiamy. Dobra, i już mamy. Go teraz przetestować trzeba. Pojedziemy na halę. No. Moxy. Max. Moxy. Nie wiem jak to się czyta.
Hop. No niestety, jeszcze raz. Nie lubię takich koni, które przyspieszają albo zwalniają. Kurde. Ja tak specjalnie robię. Super koń. Nie, nie. Ja tego zawsze jeżdżę na maksa na zawodach. Żeby koń albo nie zwolnił, albo żeby nie przyspieszył. Żeby po prostu tak jechał idealnie. Wolę raczej takie konie, które jeżdżą w takim samym biegu, że nie zwalniają, nie przyspieszają w ogóle. No i takie właśnie lubię. Już sobie na nim troszkę pojeździłam, bez was też oczywiście. Ale nie patrzałam na ujeżdżenie. Trzeba się testować. Uwaga, koń się nazywa. Jak ogierek to oczywiście Gucci, a jak klacz to Majka 2. Nie no, żartuję, tamten starszy, taka starsza Majka to będzie po prostu Nela, a ta to będzie Majka. Bo ja jeździłam kiedyś na Majce, możecie ją pamiętać, taki koń. Bardzo fajny, nie powiem, co się z nim stało. Oczywiście nie umarł, tylko ma udar. I ma dłuższe wakacje. Hopa. Teraz dawaj to. No i z drugiej strony. No. Ja jest zachwycony. O, pięknie. Nawet się nie płoszy. No i takiego konia to w sercu można mieć. Opa. No teraz jedynie się płoszy. Super.
Dobry. Brawo. Czyli mamy już Majkę. Ma nawet takie same skarpety, tylko że na tylnej prawdziwa Majka to też ma taką malutką, malutką skarpetkę. Tu ma troszkę większą, tu ma jeszcze skarpetę taką samą, co z przodu i tu ma jeszcze skarpetę. Więc dobra. Wiecie co? Ja, dobra. Sobie sorki, że krzyczałam dobra, ale po prostu musiałam mamie odpowiedzieć na tym ogłowiu, żeby nie było takich podejrzeń. Ochry wezmę te, co zawsze na uszy. No, bo będzie widać coś. Nie powiem co. Co ona tutaj ma? Prędkość. W zawodach. Na zawodach nic. Dobra. Co bym mogła tu wziąć? Zawody. <laughs> No i jest Majusia, taka dzisiaj bez was trochę. Dobra, to... Jeszcze ty wreszcie.
Marta nic nie stało?
Nie wiem.
Pokaż gębę.
Jedź, koniu.
Wiem, nie wiem, dlaczego ja to robię w ogóle po kolei, skoro mogę robić to byle jak. Oła, się walnęłam. Oczywiście dzisiaj też będą shortsy o tym samym. Na szczęście tam przeszkody zostały. Tak, zostały. Widzisz, że to robiłam już. Czy nie? Nie wiem już sama. Nie, nie robiłam. Co ja narobiłam? I teraz nie będę miała. Resztę zrobię sama.
I wtedy będzie super wyjątkowa. No.
Bierzemy płaski świat, bo będziemy robić długi, długi film. Bye! Pamiętajcie o lajkach i
Kurde, Ania, taka piosenka za mną chodzi. Ona teraz